Moi drodzy, no to co, krótki update, jak wygląda sytuacja z Didi. Wiem, że czekaliście na tą pogadankę. Zaskoczę Was, bo wstawię Wam sporo filmików z tego, jak to wyglądało przed i po. I powiem Wam krótko, że jest duża nadzieja, mamy bardzo duże nadzieje. Na pewno widać ogromny progres, co zobaczycie na pewno po filmikach. Także mamy wlanej bardzo dużo otuchy. Oczywiście gdzieś z tyłu głowy, tylko nie mówcie nikomu, bo tego na głos się nie powinno mówić. Natomiast muszę być z Wami szczerzy, że gdzieś z tyłu głowy nadal mamy bardzo dużo wątpliwości, ale chodzi mi tylko i wyłącznie o to, wątpliwości, wątpliwości, myślę, że to jest dobre słowo. Czy na pewno się uda? Kurczę, no niby widać progres, ale z tyłu głowy gdzieś coś człowiek ma takie coś, że czy na pewno się uda? Jeśli się uda, to jak długo to jeszcze będzie trwało? No bo Didi z nami nie została, nie było takiej możliwości. Babcia wzięła ją na ten kolejny okres, nie wiemy czy na miesiąc, czy na półtorej miesiąca. Natomiast wzięła ją i dalej trenerzy do niej przychodzą. Mniej więcej rozumiemy, gdzie tkwi problem i jakby i co działa, bo to widać na tych filmikach. Myślę, że nie ma sensu wam tu opowiadać, co działa, co nie działa i tak dalej, bo to jest inna kwestia, a was na pewno interesuje, jak wygląda sytuacja tak z grubsza. No mogę wam powiedzieć, że w moim czarnym scenariuszu jest coś takiego, że to potrwa nawet jeszcze rok. Dlaczego? Dlatego, że mm, przyjeżdżali do nas znajomi, którzy mieli, jedni mieli ośmiomiesięcznego synka, a drudzy mieli dwuletnią czy trzyletnią córeczkę. I przy tym ośmiomiesięcznym synku reakcja była taka jak przy naszym Romeo, bo Didi nie kuma, dlaczego się kogoś nosi na rękach, dlaczego ktoś płacze, dlaczego nic nie mówi, dlaczego raczkuje po podłodze i tak dalej. Natomiast przy tej dziewczynce w ogóle reakcja była totalnie odmienna, nie było z nią żadnych problemów, chodziła z nią, za nią, spała z nią. Jak dziewczynka zasnęła oglądając telewizję na kanapie, to Didi do niej przybiegła, położyła się, zasnęła, w ogóle zero reakcji. Więc moim zdaniem największy problem jest tutaj w dwóch kwestiach, a jednak wam powiem, w czym jest problem. Po pierwsze, już pomijając aspekt naszego złego wychowania, zaniedbaliśmy, daliśmy dupy. Ale po pierwsze zazdrość o Maritę, bo zauważyliśmy, że kiedy ja trzymam Romeo, to Didi tak nie reaguje, gdy jak Marita ją go, go trzyma. A druga kwestia jest taka, że przyzwyczajenie do tego nowego czegoś, że nie dość, już abstrahując od tematu Marity, to jeszcze mamy sytuację, w której mały człowieczek, który nie mówi, pełza, płacze, je, trzyma się go na rękach, no jakby ktoś zajął miejsce Didi przez nasze złe wychowanie, więc ona nie kuma tego. Natomiast kiedy człowieczek już coś mówi, chodzi, yy, zachowuje się jak człowiek, tylko jest mały człowiek, to jakby nie robi to w ogóle wrażenia na Didi. Także jeszcze dużo pracy przed nami, moim zdaniem maksymalnie rok, chociaż babcia się załamie, jak to słyszy, ale w, nie ma co tutaj się jakby nastawiać na, nawet neutralnie, po prostu trzeba wierzyć, że będzie dobrze. No i zapraszam Was na to, żebyście zobaczyli, jak wygląda sytuacja. My na pewno się nie poddamy. Na pewno się nie poddamy. Nie wiem, co by się musiało stać, ale się nie poddamy. Kto to jest? Powoli, powoli. Kto to jest? Zobacz.
Kto to? Kto to?
Zobacz, mały człowiek. Zobacz. Kto to jest? Zobacz.
Nie, nie liczę tylko.
No już, już, spokojnie, już, już, już.
Zatrzymaj, dobra?
Puść kulę. Uuu, pięknie. Ale to kojotki.
Ja nie mam cierpliwości.
Super dziewczynka. Ślicznie. I tu są emocje.
Ale ona teraz e, emocje takie wywołuje na pewno.
Przeniesiesz się tu teraz? Dasz radę? Sorry, że tak będę tobą teraz. Ja chcę pokazać jej, że co byś nie robiła, to nie musi już na ciebie piszczeć, nie?
Ślicznie.
Widzisz? No, super.
Ślicznie.
Tak. I tu też jak pies już pokazuje w ten sposób, jak pokazuje w ten sposób, to już nie chciałbym, żeby zawyła, nie zaszczekała. Chcę ją cały czas na takim sukcesie dzisiaj zostawiać.
Mhm.
O, sam o Jezu, daje, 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 szybko daje, jest.
Sama idziesz, tak? Idziemy, idziemy.
To było piękne.
Super.
I znowu na zewnątrz. Super, Daniel. Rozumiesz?
Didi! Brawo! Ale jesteś silna, wow! Brawo! Wow, proszę.
Tak jest.
Didula, kto to? Chłopczyk? Romeo? Dzidzia? Gdzie jest Dzidzia?
Co się dzieje?
Co?
No.
Gdzie jest Dzidzia? Ona już patrzy, czy kółeczka ją.
Tak.
Gdzie jest Dzidzia?
No super.
Jak ogonkiem rusza, jej.
Mamy smakołyki gdzieś Danuś?
A jej.
Danuś?
Nie wolno. O, dobra.
O!
Ale to ekscytacja jest. To pozytywne.
To jest tak, bo zmienia, zmieniliśmy.
Ona, ona ma gdzieś, jak jest.
Już teraz tak mówiłem ci, że tak będzie, że tak obędziemy tego psa, że, że, że patrz.
Tylko wy tu jesteście, jak was nie będzie,
No właśnie.
Proszę?
to wy tu jesteście.
Nie uwierz mi, jakbym teraz dzisiaj Daniela zostawił, przez te parę dni to, co Daniel się nauczy, spokojnie by to już sam ogarnął. Widziałem, jakie ma ruchy, widziałem, jak się odzywa do psa, bardzo szybko pojął.
Uważaj teraz, Daniel, przy wstawaniu, dobrze? Nie przejmuj się. Po takim dosłownie, wiesz.
Może stópkę coś?
Tak, tak. Dokładnie tak, tak naprawdę pomalutku wszystko. Nie? O.
Powąchała i...
Tak, o i polizała nawet. O, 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 dobra.
Tylko lizanie było, tylko lizanie było.
<laughs> Tylko lizanie, ja wiem, ale wiesz. Delikatnie teraz, nie?
Już masz dość, co? Co to za chuj? Odebraliśmy albumy z sesji. Tutaj mamy brzuszkową. Ja o tych albumach wam mówiłam właśnie przy okazji sesji brzuszkowej. Jeju. Ale wspomnienia. Ale to będzie pamiątka na lata. Nie no, powiem wam. Ja pierdzielę. Nie tęsknię za tym brzuchem. Jeszcze nie tęsknię. Więc to jest pierwszy, brzuszkowy. Tutaj mamy drugi. Witaj na świecie. Czekajcie. Ojeju. <laughs> No piękne, piękne, piękne. Ja no płaczę. Ten był malutki. O. No i trzecia. Trzeci album. Romeo Daniel Majewski. Yy, najmocniejszy, że tak powiem, dla nas. Najmocniejszy, najbardziej wzruszający reportaż z całego porodu. Moja położna Żanet kochana. Jeju. No powiem wam, że to był najpiękniejszy okres tutaj, w sensie całej ciąży. Yy, parcie. Parcie było naj... To bym powtórzyła jeszcze z dziesięć razy. No i też najgrubszy. Tu jest dużo zdjęć, wszystko po kolei. Oczywiście tutaj są zdjęcia lightowe. Dalej wam nie będę pokazywać, bo to tylko dla nas. No ale jest wszystko. Gwizdek porodowy się przydał. Tutaj tatuś czeka na wyklucie się kurczaczka. No piękne. Masakra, tyle, tyle tu było, tu, tyle tu jest bólu. I łzy same do oczu się napływają. No, moje pozycje porodowe. Przepiękna pamiątka, przepiękna i nie żałuję w ogóle żadnej sekundy. Och.